Ejo! Witam was z powrotem. Yy, witam w kolejnym epizodzie FNAF Worlda. Dzisiaj spróbujemy przejść Foxy Fight... Foxy Fighters, myślę, że... Właśnie, a propos Foxy Fighters. Mam na ten Balloon Boya, bo on był jako za ukończenie tam rangi A. <clears throat> Było to dosyć ciężkie, ale mi się udało. A dzisiaj ze mną gościnnie jest Antek. Mój kuzyn znany również jako Kościół. Dobrze. Chwila, muszę sprawdzić, gdzie jest... Yy, gdzie było yy, ten Foxy Exe. Pamiętasz może? No. Freddy in Space. Na Five Nights at Freddy's pięćdziesiąt siedem Freddy in Space. Space! Tak się złożyło, że dziś mam galaktyczną koszulkę, na której jest pejzaż kosmiczny. Tu, ok. I faktycznie. Tak. Yy, Scott naprawdę to zrobił.
Listen to my voice, and you will find the key. Listen to my voice, and you will find the key.
To jest dosyć creepy. Jak coś, to jest tak zapętlone cały czas to, co on mówi, i ja wam to będę tłumaczyć na bieżąco.
Listen to my voice, and you will find the key.
On teraz mówi:
Listen to my voice, and you will find the key.
wsłuchaj się w mój głos, a znajdziesz klucz.
Listen to my voice, and you will find the key.
Nie wiem, klucz do wyjścia, coś takiego.
Listen to my voice, and you will find the key.
To jest naprawdę creepy.
Listen to my voice, and you will find the key.
Nie wiem, czy kojarzycie, była kiedyś taka moda na robienie gier w stylu Exe. Na przykład był Sonic Exe, gdzie tak mu krew płynęła z oczu.
Listen to my voice, and you will find the key.
Ogólnie była moda na przerabianie postaci w tryb Exe. O, on się patrzy na mnie.
Listen to my voice, and you will find the key.
I no. To jest właśnie gra tego typu.
Listen to my voice. When you can see, how fast can you flee?
Chwila, co on teraz mówi? Chwila, chwila, chwila.
When you can see, how fast can you flee? When you can see, how fast can you flee?
Y, Kiedy nie możesz nic widzieć, jak szybko dasz radę uciec?
When you can see, how fast can you flee?
Tutaj trzeba chodzić powoli, z tego co pamiętam, bo tutaj będzie Withered Freddy wyskakiwał co chwilę i trzeba uważać, żeby się na niego nie, nie, nie wywalić.
When you can see, how fast can you flee? When you can see, how fast can you flee?
Dobrze mówię?
When you can see, how fast can you flee?
When you can see, how fast can you flee?
To jest w ogóle creepy ten Foxy ze ści- jak mu endoszkielet widać.
When you can see, how fast can you flee? When you can see, how fast can you flee?
Powiedzmy, że najbardziej creepy.
When you can see, how fast can you flee? When you can see, how fast can you flee?
Mówię, dlaczego tak wolno chodzę? Bo jak się chodzi za szybko, to on cię karze za pośpiech.
When you can see, how fast can you flee?
Właśnie tutaj co chwilę się będzie pojawiał Withered Freddy.
When you can see, how fast can you flee? When you can see, how fast can you flee? Be sure your step through the heart of madness.
Co on teraz mówi? Chwila.
Be sure your step through the heart of madness. Be sure your step through the heart of madness.
Yy... Bądź pewny swojego kroku
Be sure your step through the heart of madness.
w odmęty cierpienia, coś takiego.
Be sure your step through the heart of madness. Be sure your step through the heart of madness.
I za chwilę będą kotki się pojawiać. O!
Be sure your step through the heart of madness.
Ale musimy się chować za takimi rzeczami właśnie.
Be sure your step through the heart of madness.
Będzie git. To jest ta sama psychodela, co w podwymiarach.
Be sure your step through the heart of madness.
To jest dokładnie ten sam typ psychodeli.
Be sure your step through the heart of madness.
No mów.
Be sure your step through the heart of madness.
Shit, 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 shit. To mnie ochroni, proszę. Proszę, niech to mnie uchroni.
Be sure your step through the heart of madness.
To mnie nie uchroni.
Be sure your step through the heart of madness.
I speedrun. Tu, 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 tu.
Be sure your step through the heart of madness.
Speedrun. Ale tu jest bezpiecznie chyba.
Be sure your step through the heart of madness.
Tak, tak, jestem pewien. Chcę w odmęty cierpienia.
Be sure your step through the heart of madness.
Kotek. <clears throat>
Be sure your step through the heart of madness. Be sure your step through the heart of madness. Be sure your step through the heart of madness. Be sure your step through the
A co tutaj trzeba robić? O! O! Poggers! Za pierwszym razem! Pog! Okej, zobaczmy, co ona ma.
Prize Ball dwa, Bubble Breath i Fourth Wall. Ty co masz? Bo nie patrzyłem. Megabyte, Bubble Breath i Balloons dwa. Eee, to ty słaby jesteś. A Phantom Chica jeszcze przypo... Phantom Chica, Boże, Nightmare... Jackal Chica ma Hunting, Jackal Bomb i Buzzsaw, okej. Do ciebie damy tak. Bo nie masz powody. O co ty w ogóle mówisz? Pomógłbym ci, gdybym mógł, ale mój kod został użyty w drugorzędnej grze horror. Może, jeśli uda ci się ją pokonać, yy, to odzyskasz mój kod i wtedy będę mógł ci pomóc. Ekspres do kawy. Mój kod został użyty na FNAF pięćdziesiąt siedem! To jest... Yy, yy, miałem nadzieję na T H T H, jakby to przetłumaczyć, na coś lepszego, porządniejszego, coś takiego. Ale wydaje mi się, że... Ale wydaje mi się, że już mi wystarczy i nie chcę nigdy więcej. To ty. Po halloweenowym update'cie yy, yy, nie było z nas za dużo pożytku. Mój kod został yy, przerobiony na jakąś yy, yy, dziwaczną grę spin-offową, yy, sequel, yy, coś, yy, coś o Freddym yy, w kosmosie. Freddy in Space! Tu jest Freddy in Space? Freddy in Space! FNAF pięćdziesiąt siedem, panowie. A nie można mu na nos wcisnąć, szkoda. <clears throat> Zobaczmy, jak to się steruje. Arrow keys. Okej, ogarnę chyba. Nie, chwila. Ja to będę robił po odcinku wszystko. Ciężko się do tego przyzwyczaić, tak dziwnie. Zawsze się, zawsze chodzę po prawej stronie. Wow! Kurde! Strzałki. Ciężko mi się przyzwyczaić do tego. Au. Wiecie co, to można jakoś zrestartować? Wiecie co, nie, to... Nie, bo ja teraz mam niezapisane. Dobra, nieważne. Wiecie co, to ja się zabiję, bo mi poszło zbyt źle. Zabij mnie. Muszę się przyzwyczaić do sterowania, że jest teraz odwrotnie. A W S D nie mogę chodzić, nie, nie mogę. Szkoda. Kill me.
Przemińcie sobie, nie wiem, z dziesięć dwadzieścia sekund na filmiku. Dziękuję. Dobra, zostałem pokonany. Bardzo dobrze. <clears throat> Ok, wchodzę tutaj. Enter. Co? Co ty tu robisz? Ta gra jeszcze nie jest skończona. Tak, tutaj jeszcze mogę trochę podejść. Aj! Nie ten przycisk. Pog. Okej. Oj, to będzie... Y, ta gra nie miała planowa, planowa, nie miała być wydana do dwa tysiące, do dwa tysiące trzydziestego. Wynoś się stąd. Au. Jakim cudem? Tutaj jest jeden z cupcake'ów. Przecież pisałem nawet filmik z cupcake'ami. Okej. Nie ten guzik. Pogis. A, co? Co? Dobra, się jeszcze wynoszę najszybciej. Kurde, guziki. Guziczki mi się rączą. Ta gra ma dosyć wkurzające dźwięki, więc... Aj. Tak stanę to chyba jest bezpieczne. Dobra. Au. Taka cisza. Tam ze sprężyną się trzeba wrócić. Dobra.
Dobra. Okej. Oj, było blisko. Tym się skacze, dobra. Coraz mi się guziczki mylą, nie mogę się przyzwyczaić. Niewygodne jest to sterowanie, moim zdaniem. Au! Gdzie jestem? Do którego momentu jestem bezpieczny? Do tego momentu. Ok, dobra, szybko będziemy zneutralizować zagrożenie. Kiedy jakimś, które mnie uderzyło jeszcze. Kurde! Cały czas mi się guziczki mylą i ja się dziwię, że mi Freddy nie chodzi. Czy on się w miejscu zatrzymuje. Tutaj sobie przejdę dołem po prostu. Szybko! Dobra, nie zdążyłem życia zrobić. Ok. Jakoś w miarę idzie. Oj, tam jest życie. Nie! FNAF sześćdziesiąt. Śniadanie u Chiki. Komedia romantyczna. Ok. Freddy wchodzi do kina. Normalnie. Kurde! Dobra, ja stąd uciekam, bo zaraz jeszcze tylko guza się narobię. Takim jakim zdrowie? Proszę. Nie. Dobrze. Trudno. Dobra, unikłem. Okej. Dobra, tu coś jest? Nie, tutaj nic nie ma. Siup. FNAF sześćdziesiąt jeden, Freddy versus Bonnie. Początek yy, Freddy'ego, początek yy, uniwersum kinowego Freddy'ego. Jeszcze jak? Poszedłbym. Znaczy, tym się skacze. Dobra. Co chwilę się muszę przyzwyczaić do kontrolków. Oj! Ten odcinek chyba będzie trochę dłuższy, tym bardziej, że ja ogarniający sterowanie.
Kurde. Nie mogę się przyzwyczaić do sterowania, no błagam. Co to ma być? Co ja robię? Okej. Poproszę rzeczku. Po trzy H P to nam dodaje. Jezu. Au. Oj, oj, oj. Ale skille. Pierwszy się tym się strzela. Ok. No nie, here we go again. A może i nie? Dobra, jedno rozwalone. Latająca kupa. FNAF sześćdziesiąt jeden, zemsta Balloon Boya. Yy, kradnie wszystkim latarki. Co za kider. Kider, co to znaczyło? Nie pamiętam. Ała. Jezu, ile was tutaj? Uj, co do? Au. Musiałem oberwać, nie? Ja cię... No weź ta, no. Freddy in Space, no. Ok. O, jest sprężynka. Ale jest też dużo przeciwników. No oczywiście, że jeszcze to wyjdzie pasuje, trzeba się nawalać, to oczywiście.
Mamy sprężynkę. Teraz wyżej będziemy skakać. O, yy, ślepy zaułek. Nigdy nie znajdziesz mojej kryjówki. To, to się jeszcze okaże. Ja pierdzielę! Zginę zaraz, zanim ja tam dojdę. Jezu, gdyby to było inne sterowanie, ja bym tak łatwo by mi to było przejść, ale... <clears throat> Jezu, naprawdę, jak ja miałem to zauważyć? No szanujmy się. <clears throat> No kurde. <clears throat> Śmie w gardle. Czy ja się wracam? Chyba ja się wracam. Nie no, poważnie. Skompromitowałem się, zdaję sobie z tego sprawę. Ale to jest naprawdę ciężkie. Ja wam dam, nie wiem, spróbujcie sobie sami w to zagrać. Nie oceniajcie mnie. Sterowanie jest okropne. To się Z, Z i X. Z i X się, X-em się strzela, Z się skacze chyba. Albo na odwrót. I strzałkami się rusza. Jak gra się dużo, nie wiem, w Minecrafta czy inne, inną grę tego typu, nawet właśnie w to, to jesteś przyzwyczajony, że chodzisz w W S D A, tak jak na przykład na tej minimapie. A po tej stronie ewentualnie wykonujesz jakieś akcje typu strzały czy coś. Ale w tej grze jest zupełnie na odwrót i to jest ciężko się przyzwyczaić. Więc spróbujcie sobie sami. Ym, ja nie będę... Nie wiem. Ja Freddy in Space chyba... <clears throat> Zrobię sobie wszystko, wszystkie te możliwe rzeczy po, poza odcinkami, bo, bo nie chcę się kompromitować i odcinki będą trwały za długo, więc nie za bardzo mi to pasuje. <clears throat> Ale spróbuję wam raz nagrać magiczną Cechę Chiki, jeden odcinek. Yy, I no, i to tyle. Tymczasem ja was pozdrawiam, trzymajcie się ciepło i do widzenia, cześć, pa pa.